Władimir Putin ma nowego wroga, a tym wrogiem jest jedyna grupa, której nie może po prostu ogłosić zdrajcami. To lojalni oligarchowie dbający o własne interesy i jego najbliżsi współpracownicy, którzy znają każdy jego ruch. Minęło prawie tysiąc pięćset dni od rozpoczęcia wojny na Ukrainie. Stalin w tym samym czasie wkroczył do Berlina, ale Putin zamknął całą przyszłość Rosji dla jednego procenta ziemi w ukraińskim błocie. Jednak prawdziwa bitwa toczy się nie na froncie ukraińskim, lecz za grubymi murami Moskwy. Noże są wyciągnięte na Kremlu. Wściekli oligarchowie, których cztery biliony rubli zostały przejęte pod pretekstem nacjonalizacji, oraz generałowie F S B, którzy wykorzystują wojnę jako pretekst do przejmowania wszystkiego, starli się. Przybliżmy mapę do serca Moskwy, Kremla i otaczających go rezydencji oligarchów. Według raportów Carnegie Center mechanizm pojednawczy tutaj całkowicie się załamał. Podczas gdy F S B i armia pochłaniają zasoby ekonomiczne pod pretekstem budżetu wojennego, elita cywilna drży jak osaczona zwierzyna. Rosja jest wciągana w niebezpieczne zerwanie, być może największe wewnętrzne rozliczenie w jej nowoczesnej historii. Tutaj nie słychać już marszów wojennych, lecz gniewne szepty spowodowane zamrożeniem miliardów dolarów i wzrostem podatków do dwudziestu dwóch procent. Linie logistyczne zostały przerwane, dochody z ropy spadły o trzydzieści cztery procent, a sześćdziesiąt siedem procent populacji mówi teraz dość. Teraz zanurzmy się w kulisy wewnętrznej wojny na Kremlu. W roku dwa tysiące oligarcha o imieniu Borys Bieriezowski umieścił Władimira Putina na tronie Kremla. W zamian chciał tylko immunitetu, aby pozostać bogatym. Putin zaakceptował tę umowę. Amerykańska historyczka i ekspertka od Kremla Amy Knight opowiada tę historię w całej jej surowości w książce Kremlowska pętla – bolesna walka Putina z oligarchą, który uczynił go władcą Rosji. Lata temu Knight wydała to ostrzeżenie. Oligarchowie, którzy wynieśli Putina do władzy, pewnego dnia staną się jego największymi wrogami. Ten dzień nadszedł. Według raportu zachodniego think tanku Carnegie Center mechanizm kompromisu, który Putin ustanowił z oligarchami, teraz całkowicie się załamał. W miarę jak wojna wkracza w czwarty rok, Kreml systematycznie przejmuje aktywa oligarchów, aby zamknąć lukę budżetową. Od roku dwa tysiące dwudziestego drugiego firmy i aktywa warte ponad cztery biliony rubli zostały przekazane pod kontrolę państwa. Porty, lotniska, firmy energetyczne i giganci spożywczy są nacjonalizowane jeden po drugim. Największe prywatne lotnisko w Moskwie, Domodiedowo, zostało przejęte. Największy producent makaronu w Rosji, Makfa, został znacjonalizowany. Oligarchowie nie pozostali milczący. Według doniesień amerykańskich i europejskich mediów czołowi przedstawiciele rosyjskiej społeczności biznesowej wysłali list bezpośrednio do Putina, domagając się wstrzymania nacjonalizacji. W Rosji Putina jest to bezprecedensowe, aby ludzie biznesu otwarcie kwestionowali Kreml.
Odpowiedź Kremla była surowa. Putin wydał ostre ostrzeżenie oligarchom, którzy podpisali list. Twierdzi się jednak, że nie tylko Putin, ale także skrzydło wojskowe zareagowało mocno na ten list. Z jednej strony są oligarchowie próbujący chronić swoje aktywa, a z drugiej generałowie domagający się więcej zasobów do kontynuowania wojny. Według raportu Carnegie Center prawdziwym punktem zwrotnym na Kremlu jest wzrost biurokracji bezpieczeństwa znanej jako silowiki. Ta struktura, składająca się z F S B, prokuratury i Agencji Bezpieczeństwa, stała się teraz dominująca nie tylko w sferze bezpieczeństwa, ale także w sferach gospodarczej i politycznej. Wojna dostarczyła biurokracji bezpieczeństwa nieograniczonego pretekstu. Jesteśmy w stanie wojny. Wszystko musi być pod kontrolą państwa. Dzięki tej retoryce F S B pochłonęło zasoby ekonomiczne pod pozorem budżetu wojennego. Oligarchowie i technokraci zostali przypchnięci do muru. Ekonomiczna potęga F S B osiągnęła taki poziom, że nawet oligarchowie najbliżsi Putinowi, tacy jak Igor Siecin, Giennadij Timczenko i bracia Rotenbergowie, nie czują się już bezpiecznie. Weźmy Igora Siecina, szefa Rosnieftu, najbardziej zaufanego człowieka Putina. Ale według doniesień nawet on nie jest już bezpieczny. Przed wojną sektor państwowy wytwarzał ponad pięćdziesiąt procent P K B Rosji. siedemdziesiąt pięć procent dochodów z ropy naftowej i gazu pochodziło z firm państwowych. Ale nawet w tych firmach państwowych osoby powiązane z oligarchami zajmowały kluczowe stanowiska na poziomie operacyjnym. Gorące przepływy pieniężne, międzynarodowe powiązania finansowe, transfer technologii i wiedza zarządcza w dużej mierze pochodziły z tego ekosystemu. Teraz ten ekosystem się rozpada. W oczach międzynarodowego świata finansów Rosja stała się jednym z najniebezpieczniejszych miejsc dla kapitału. Teraz musimy wspomnieć o bardzo ważnym nazwisku – Dmitrij Kozak. Ten człowiek jest najbardziej uderzającym symbolem kryzysu na Kremlu. Kozak był najbliższym współpracownikiem Putina od lat dziewięćdziesiątych. Był rozwiązywaczem problemów Kremla. Zarządzał najważniejszymi kwestiami, od zakończenia drugiej wojny czeczeńskiej po przygotowania do olimpiady w Soczi, od aneksji Krymu po negocjacje w formacie normandzkim. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy Putin ogłosił swoje plany inwazji, był jedynym w Radzie Bezpieczeństwa, który ostrzegał przed tym krokiem. Powiedział, że wojna przyniesie katastrofę, że Ukraina będzie się zaciekle bronić, a zachodnie sankcje sparaliżują gospodarkę, i miał rację. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku Kozak przedstawił Putinowi kompleksowy plan reform. Proponował on fundamentalne reformy, w tym zakończenie wojny, rozpoczęcie negocjacji pokojowych i ustanowienie niezależnego sądownictwa. Wyraźnie ostrzegł, że izolacja handlowa pozostawi Rosję w tyle technologicznie, że infrastruktura społeczna się załamie, a młodsze pokolenia odwrócą się od reżimu.
Odpowiedzią Putina było odrzucenie reform. Zaproponował Kozakowi stanowisko regionalnego przedstawiciela federacji z niemal żadną władzą. Kozak odrzucił tę ofertę i zrezygnował we wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Człowiek, który przez dwadzieścia pięć lat był u boku Putina, całkowicie zerwał z reżimem, a Kozak nie jest sam. Przewodniczący Rady Bezpieczeństwa Nikołaj Patruszew również wyraził zastrzeżenia co do decyzji o wojnie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Ranga Patruszewa został zdegradowany, ale pozostaje on w Radzie. Nawet najwyższe nazwiska na Kremlu uważają, że ta wojna to błąd, ale płacą cenę za otwarte wyrażanie tego. Jeszcze bardziej uderzające jest opublikowanie przez Kozaka jego programu reform w rosyjskim medium krótko po rezygnacji. Rosyjski ekspert polityczny opisał ten dokument jako naprawdę imponujący pod względem odwagi na tle obecnego dyskursu politycznego oraz jako program przewidujący głęboką transformację kluczowych instytucji państwowych. Nawet Oleg Deripaska, oligarcha lojalny wobec Putina, skrytykował niezdolność rządu do stworzenia zdrowego środowiska inwestycyjnego w niezwykle ostrych słowach. Przekazał wiadomość, że przyszły rok nie może być przetrwany dzięki inercji i wezwał przywództwo kraju do ustanowienia wiarygodnego rynku kapitałowego i finansowego. Fakt, że nawet jeden z najbliższych współpracowników Putina otwarcie się buntuje, ujawnia głębokość kryzysu. Jak mówi Knight, oligarchowie i sojusznicy Kremla mają już dość tej wojny i zwiększają presję, aby zmusić Putina do negocjacji. Co więc myśli opinia publiczna? Badania przeprowadzone przez niezależne organizacje badawcze wyraźnie pokazują sytuację. W grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku trzydzieści siedem procent społeczeństwa popierało kontynuację wojny, podczas gdy pięćdziesiąt cztery procent chciało pokoju. Rok później, w grudniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, poparcie dla wojny spadło do dwudziestu pięciu procent, podczas gdy zapotrzebowanie na pokój wzrosło do sześćdziesięciu siedmiu procent. Dwie na trzy osoby chcą, aby ta wojna się skończyła. Czy Putin może stłumić to niezadowolenie w krótkim czasie? Tak, może. Aparat represji w Rosji jest nadal silny. Ma wystarczającą zdolność do uciszania sprzeciwu, kontrolowania mediów i tłumienia protestów ulicznych. Ale tutaj jest istotna różnica. Putin może stłumić niezadowolenie zwykłych Rosjan, ale nie może kontynuować tej wojny bez wsparcia własnego kręgu na Kremlu. I to właśnie tutaj kryzys oligarchów zmienia całą sytuację. Czy oligarchowie naprawdę mogą zmusić Putina do negocjacji? Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy spojrzeć na historię Rosji. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku Borys Jelcyn miał przegrać wybory prezydenckie. Dojście do władzy partii komunistycznej oznaczałoby, że oligarchowie straciliby wszystkie swoje aktywa. W tym momencie oligarchowie zjednoczyli się, sfinansowali kampanię Jelcyna i zapewnili jego zwycięstwo.
Podczas kryzysu finansowego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku oligarchowie ponownie wywołali zmianę rządu poprzez zbiorowe działania polityczne. I wreszcie w dwutysięcznym roku doprowadzili Putina do władzy. Tak więc w Rosji świat biznesu ma moc zmiany kierunku politycznego w kluczowych momentach. Ale dzisiaj sytuacja jest inna. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku oligarchowie widzieli wyraźną alternatywę. Dzisiaj nie ma wyraźnej alternatywy dla Putina. Jednak ekonomiści ostrzegają, że kiedy gospodarka wejdzie w poważny kryzys, będzie za późno. Jeśli do tego czasu nadal będą istnieć niezależni gracze z miliardami dolarów w aktywach i będą mogli dotrzeć do Emiratów i tam zawrzeć umowę, będzie to bardzo niebezpieczne dla tego reżimu. Właśnie dlatego Kreml przejmuje aktywa, zaczynając od tych najsłabszych. Celem jest zapobieżenie powtórzeniu scenariusza z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Ale paradoks polega na tym, że podczas gdy Kreml stara się stłumić oligarchów tą falą nacjonalizacji, jednocześnie podkopuje własną bazę ekonomiczną. Nacjonalizacja może sprowadzić aktywa pod kontrolę państwa, ale nie może utrzymać efektywności. Większość znacjonalizowanych firm stała się mniej dochodowa pod nowym zarządem. Zastępowanie doświadczonych menedżerów lojalnymi, ale niekompetentnymi osobami obniża produktywność we wszystkich sektorach. Zachodnie firmy już opuściły kraj. Międzynarodowe sieci spożywcze, giganci meblowi, firmy motoryzacyjne i banki opuściły Rosję jeden po drugim. Teraz przejmowanie aktywów krajowych oligarchów również niszczy resztki zaufania krajowych inwestorów. Jak wskazują raporty think tanków, nacjonalizacja może uczynić aktywa gospodarcze bardziej zarządzalnymi dla Kremla, ale odbywa się to kosztem efektywności. Polityka ukierunkowana na krótkoterminową kontrolę może przekształcić się w długoterminowe zobowiązanie. Jeśli oligarchowie całkowicie wycofają swoje wsparcie, konsekwencje będą druzgocące. Sektor energetyczny wszedłby w kryzys operacyjny. Produkcja ropy i gazu w Rosji wymaga niezwykle skomplikowanych procesów inżynieryjnych i logistycznych. Zachodnie sankcje już odcięły transfery technologii, a jeśli projekty utrzymania i modernizacji finansowane przez oligarchów również się zatrzymają, zdolności produkcyjne szybko spadną. Ucieczka kapitału przyspieszy. Rosyjskie elity, które już mają miliardy dolarów zamrożone w europejskich bankach, próbują przenieść swoje pozostałe bogactwo do Zjednoczonych Emiratów Arabskich, Turcji i krajów azjatyckich. Ten odpływ kapitału dodatkowo zdewaluuje rubla i uczyni inflację niekontrolowaną. I co najgroźniejsze, osłabia się łańcuch dowodzenia. Ponieważ w Rosji oligarchowie to nie tylko biznesmeni, są częścią sieci lojalności reżimu. Oligarchowie finansują łańcuch dostaw armii, armia podtrzymuje wojnę, a wojna utrzymuje legitymację Kremla. Jeśli jakiekolwiek ogniwo w tym łańcuchu pęknie, zaczyna się efekt domina. Bunt Wagnera już raz pokazał tę kruchość. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku marsz Prigożyna na Moskwę oznaczał, że Putin po raz pierwszy od dwudziestu pięciu lat stracił swój łańcuch dowodzenia. Ten kryzys został stłumiony, ale szkody, które pozostawił, były trwałe.
Wszyscy na Kremlu zobaczyli, że system nie był tak solidny, jak się wydawało. Kryzys oligarchów jest jednak znacznie głębszym pęknięciem strukturalnym niż Wagner, ponieważ Wagner był buntem jednej uzbrojonej grupy ograniczonej do kilku tysięcy najemników. Kryzys oligarchów to natomiast upadek całej rosyjskiej podstawy ekonomicznej, struktury kapitałowej i relacji sektora państwowego z prywatnym. Historia pokazuje nam, że w reżimach autorytarnych upadek gospodarczy prowadzi do zniszczenia znacznie szybciej niż klęski militarne. Związek Radziecki upadł, posiadając jedną z najpotężniejszych armii na świecie, ponieważ jego gospodarka się załamała. Sytuacja Rosji dzisiaj nie jest dokładnie taka sama, ale podobne dynamiki są wyraźnie w grze. A ten cykl staje się coraz bardziej zaciekły. Wydatki na wojnę rosną, dochody z energii spadają, deficyt budżetowy rośnie, obciążenia podatkowe się zwiększają, gospodarka się kurczy, ludzie stają się biedniejsi, a oligarchowie uciekają. Każdy krok wywołuje następny. Międzynarodowe instytucje finansowe obniżyły prognozę wzrostu Rosji na rok dwa tysiące dwudziesty szósty do zera przecinek osiem procent. Rosyjski Bank Centralny zrewidował swoją prognozę wzrostu do przedziału od zera przecinek pięć do jednego procenta, co jest znacznie poniżej czteroprocentowego wzrostu obserwowanego w latach dwa tysiące dwudziestym trzecim i dwa tysiące dwudziestym czwartym. Sztuczny wzrost stworzony przez gospodarkę wojenną dobiegł końca, a teraz zarówno społeczeństwo, jak i elity ponoszą tego cenę. Rosja zarabia mniej niż wydaje, pokrywając różnice długiem i kurczącymi się rezerwami. Ten model w końcu się załamie. Prawdziwe pytanie brzmi, kiedy to nastąpi i kto zostanie pod gruzami. Zdolność Rosji do prowadzenia niekończącej się wojny na Ukrainie jest poważnie kwestionowana. Zasoby ekonomiczne się wyczerpują, zasoby ludzkie maleją, a wewnętrzne poparcie się rozmywa. Produkcja wojskowa nie może być odpowiednio finansowana z powodu ograniczeń budżetowych. Wysokie stopy procentowe zniechęcają do inwestycji, a najważniejszy zasób, siła ludzka, szybko się kurczy. Globalna projekcja siły jest najsłabsza w ostatniej dekadzie. Według urzędników NATO rosyjskie zasoby morskie na Morzu Śródziemnym zostały zredukowane do kilku statków. Marynarka wojenna Rosji, która kiedyś demonstrowała swoją siłę w regionie z co najmniej dwoma okrętami podwodnymi i dziesięcioma okrętami nawodnymi, teraz zmaga się z utrzymaniem swojej obecności. Sojusznicza Wenezuela upadła, jej tankowce zostały przejęte u wybrzeży Islandii, a porty Morza Czarnego zostały uszkodzone przez ataki ukraińskie. Rosja ogłosiła światu, że nie może chronić swoich sojuszników i interesów. Rosyjska broń energetyczna również traci na znaczeniu. Kreml, który kiedyś rzucił Europę na kolana przez zależność od gazu ziemnego, teraz bezradnie patrzy, jak jego własne dochody z energii topnieją. Europa szybko zmniejszyła swoją zależność od rosyjskiego gazu. Ceny ropy spadają z powodu globalnej nadpodaży. Rosyjska flota cieni tankowców działa w coraz węższej przestrzeni manewrowej pod rosnącą presją Zachodu.
Spadek dochodów z energii to nie tylko problem finansowy, oznacza również upadek geopolitycznej dźwigni Kremla. Co najważniejsze, wewnętrzne pęknięcia w Kremlu również osłabiają jego siłę przetargową w polityce zagranicznej. Kraj, który nie jest silny wewnętrznie, nie może być silny na zewnątrz. To fundamentalna rzeczywistość geopolityczna. Kiedy Putin siada do stołu, druga strona bierze teraz pod uwagę nie tylko militarną potęgę Rosji, ale także jej wewnętrzną kruchość. I to poważnie osłabia pozycję negocjacyjną Rosji. W rezultacie system, który wyniósł Putina do władzy, teraz go podkopuje. Oligarchowie, sojusznicy Kremla, a nawet jego najbliżsi współpracownicy są zmęczeni wojną. Fala nacjonalizacji warta cztery biliony rubli, deficyt budżetowy siedemdziesiąt dwa miliardy dolarów, topniejący Fundusz Dobrobytu Narodowego, sześćdziesiąt siedem procent poparcia dla pokoju, lojalni ludzie rezygnują, a oligarchowie buntują się. Wszystkie te elementy wskazują na jeden obraz. Dwudziestopięcioletni model władzy Putina osiągnął punkt, w którym nie jest już zrównoważony. Ten kryzys to nie tylko walka o władzę między oligarchami a F S B, ale także historia niezrównoważoności gospodarki wojennej, strukturalnej kruchości systemu autokratycznego i wewnętrznego rozkładu Kremla. Noże są wyciągnięte na Kremlu, a nadchodzące miesiące zdecydują, w czyje plecy zostaną wbite. Jakie są twoje przemyślenia na ten temat? Podziel się nimi w komentarzach. Aby być na bieżąco z ekskluzywnymi analizami P P R Global, zasubskrybuj nasz kanał i pamiętaj, aby włączyć powiadomienia. Dziękujemy za wybór nas. Dziękujemy za wybór nas. Dziękujemy za wybór nas.